Dzień dobry. Ogólnie dzisiaj
Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj jest film pod tytułem Pytania takie dla was, czy żebyście odpowiedzieli.
pytania do widzów, tak.
Pytania dla widzów. Więc pierwsze pytanie. Czy chcecie inne filmy niż podcast?
Odpowiadać oczywiście w komentarzach.
W komentarzach. Tak. Drugie pytanie to jest: jeżeli chcecie, to jakie?
<laughs> Tak.
<laughs> Tak, filmy.
Jakie chcecie filmy, jak macie inne? To jest takie pytanie na pierwsze pytanie.
Tak. Trzecie pytanie to jest, czy chcecie serwer Discord? Aby był serwer Discord, aby były na tym serwerze Discord na przykład jakieś gry za darmo, no, czy jakieś klucze, giveawaye.
Nie gry za darmo.
Czy chcecie giveawaye, czy chcecie klucze do gier, znaczy giveawaye, czy chcecie giveawaye na Discord, na ten, na, nie na Discord, na Discord Nitro, na P S C dwadzieścia.
Giveawaye. O, tak. Znaczy giveawaye będą, ale to... To.
Kolejne pytanie, czy chcecie serwer w jakiejś grze komputerowej? Na przykład Minecraft lub na przykład Samp, G T A Samp, czy G T A pięć, czy C S G O Global Offensive.
Tak.
No.
No serwery się C S A nie opłaca.
I know. A jak ktoś wpadnie z V I P-em, to... <laughs> Na nowy mi-, na nowy, na nowy, nie wiem co, mikrofon jest dobry, ale na nową montowarkę, a nie na offline lecieć na Filmorze dziewięć.
<laughs> Cicho. I krekowany. Cicho, legalnie wszystko. Dobra.
Czy opłacicie nam wakacje w Bahamach?
Nie, to, to takie pytanie żart było akurat. A no chyba, że...
No to po co mi kazałeś to przepisać, no?
Ale nie, jeśli ktoś jest chętny, to z chętnością.
Co to ma być w ogóle? No i ostatnie pytanie.
Tak.
Czy jakaś firma jest chętna na współpracę? Na przykład my byśmy...
Tak. To wszystko zareklamujemy.
Pierwsze...
Nawet skam, nawet skam zareklamujemy.
Nic, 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 nic. I teraz tak.
Nic, nic, nic.
My na przykład byśmy mogli zrobić w taki sposób.
O!
E, e-mail biznesu jest w tym, w opisie. I teraz tak o, <laughs> e-mail biznesu. I tak o.
Ta, na Gmailu zrobiony, albo na W P, kurde, na, na O dwa mamy poczcie.
Tak, i teraz tak. Jeżeli, to my byśmy mogli wam zrobić na przykład... Mm, właśnie widzowie jeszcze. Widzom można robić serwer Discordy na przykład. Na pięć P S C mogę zrobić Discord serwer, nie? Ty też byś zrobił ze mną serwer Discord?
No, jasne. Możemy zrobić dosyć fajny Discord za, ma za niemałą opłatą.
<laughs> Za nie mam. Pierwsze trzy osoby mają za darmo S.
Tak, pisać na P V. Oczywiście na e-mail biznesowy.
Tak. Biznes. Dobra, bo to już jest lanie wody. Tak jakbyśmy przedłużali na hajsu.
Tak.
Chociaż tak nie mamy. <laughs> Google AdSense.
Człowieku, mamy czterdzieści, mamy wyświetleń pod filmem.
Tak.
A za tysiąc chyba z trzy złote jest. I to jeszcze jak masz reklamy. Bo spadł tam telefon.
No.
Yy, dobra.
O, właśnie. Jeżeli byście się pytali, na czym nagrywamy, To w sumie nie wiem, jak się ten...
To na dyktafonie.
Na dyktafonie, a drugie to nawet nie wiem, jak się ten mikrofon nazywa. Tracer. dwa sześć dwa zero cztery sześć jeden sześć trzy trzy pięć dwa cztery.
To jest numer telefonu nasz. Proszę dzwonić.
Nie no, co ty, to jest numer tego mikrofoniku. Dobra. A więc to było na tyle w tym filmie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Takie lanie wody.
Pozdrawiam i też pozdrawiam Essa Wardęga, lubię go, a ty?
Mówię. Tak, Essa Wardęgę pozdrawiamy. Popromuj nas, proszę. Y, y, i, I wszystkich youtuberów z większymi zasięgami kochamy.
Nic, nic, dobra, cicho.
Y, ogólnie, dobra, posłuchajcie. Wpadajcie na naszego Instagrama.
Link w opisie.
Link w opisie. Y, jeszcze jak będziecie chcieli, to możemy też grupę na Facebooku zrobić. Jakieś, nie wiem, leśne skrzaty leśnych kanap.
Bez sensu. Jeszcze.
Leśne kanapy.
O, tak, ale byłaby dobra grupa, leśne kanapy.
No. A i właśnie, jeśli byście chcieli jakiś śmieszny track od nas, to też możemy coś zrobić. <laughs> Ale jakość będzie taka jak Team X, wszystkie piosenki.
E, wiecie co? Na specjal, na przykład na sto subów lub na pięćdziesiąt to będzie Q and A. Albo, wiem, na sto subów nuta jakaś śmieszna, a na pięćdziesiąt Q and A.
Ej, ale posłuchajcie jeszcze.
Pozdrawiam.
Jeśli ktoś potrafi jakieś gry, posłuchajcie.
To się wzięło.
Jeśli potraficie jakieś gry tworzyć, to
A, bo ja chciałem ro... O, no. Poradnik poproszę, to stworzę wam grę.
nie, to z chętnością do współpracy możemy być.
Jasne.
Bo byśmy też się chcieli nauczyć trochę gier produkować.
Jedyne co my umiemy, to napisać skrypty w bacie.
Elo, siema, to Ezza.
Eza, jak... Pozdrawiam.
Pozdrawiam Ezza.
Pa.
I Ezza. Siema.